Zombie Apocalypse.
Witam Was, robaczki, po tych kilku miesiącach przerwy. No niestety, no, sytuacja była taka, że zarówno zawodowo, jak i prywatnie nie podołaliśmy w pogodzeniu wszystkich naszych zainteresowań i obowiązków, więc czasowo się wstrzymaliśmy w udzielaniu w internetach. Natomiast mam nadzieję, że teraz jakoś tak nam się wszystko uda ogarnąć, że znajdziemy czas i na pracę, i na nasze życie osobiste, ale też na nasze zainteresowania, no i na internety. Także postaram się rzeczywiście bardzo sumiennie przykładać się do tego, żeby jednak te filmiki pojawiały się bardziej systematycznie, na bieżąco i będę Wam odpowiadała, jak będziecie mieli jakieś zapytania, także no, wracam. <laughs> Dzisiaj Wam przedstawię Batesy, Velocitory w kolorze piaskowym, gdyż obydwoje jesteśmy totalnymi fanami koloru piaskowego. No i mamy <laughs> klasyk w postaci haix-ów Nepali Pro. Właśnie w trzeciej kategorii, a co to znaczy, to Wam zaraz opowiem. Najpierw może przejdę do Batesów. To jak na buty trekkingowe są niesamowicie lekkie, a wydają się tak masywne. Są bardzo szerokie. Design też mają taki, wiecie, jak dla ogra. <laughs> A naprawdę są bardzo przyjemnie lekkie. Mają wstawek metalowych. Czyli no, przez producenta jest to jako plus, że nie są wykrywane przez wszelkie właśnie detektory metalu. Jeżeli komuś to <laughs> rzeczywiście się no super, no ale właśnie to między innymi wpływa na ich ciężar, no ale przez to są o wiele mniej właśnie wzmocnione. Skóra, z której są zrobione, jest to skóra świńska z jakimś laminatem wodoodpornym, także myślę, że spokojnie może nie możemy ich traktować jak typowe kalosze, ale w razie zamoczenia czy właśnie terenów mokrych, wilgotnych, myślę, że spokojnie powinniśmy wrócić do domu ze skarpetką suchą. One, jak widzicie, są dość przybrudzone. Nie czyściłam ich właśnie dlatego, żebyście sami mogli zobaczyć, jak wyglądają buty użytkowane w bardzo umiarkowany sposób po niezbyt wymagającym terenie. Co tu mamy jeszcze? Podeszwa jest bardzo zróżnicowana, ale nie ma tak wysokiego bieżnika jak w przypadku właśnie haix-ów. Jest według producenta antypoślizgowa. Buty są oddychające. Noski właśnie, tak jak mówię, są tylko i wyłącznie wzmocnione gumą. Kostka jest tylko i wyłącznie wzmocniona podwójną, czy tam kilkukrotną warstwą materiału, jakąś taką sztywniejszą wstawką. Wkładki musieliśmy się pozbyć z tego względu, że Oryginalna. Albo jest to kwestia po prostu jakiejś koślawej stopy, <laughs> albo było coś z nimi nie tak. W każdym razie po jednorazowym założeniu no okazało się, że strasznie uwierała, więc musieliśmy po prostu kupić jakieś żelowe, żeby było wygodniej. No i od tamtego czasu problem zanikł. Koszt od 350 w promocji do 600 zł. Występuje jeszcze wersja w kolorze czarnym. No nam się bardziej podobała właśnie piaskowa. Myślę, że są warte tej kwoty, ponieważ jest ona optymalna jak na buty skórzane, no całkiem naprawdę niezłej jakości. Jeżeli ktoś właśnie jest, no nie jest przyzwyczajony do butów ciężkich, tak jak ja i tak jak właśnie zaraz powiem o HX-ach, dla mnie po prostu pierwszy spacer w tych butach to była katorga, tak te myślę, że są naprawdę fajną alternatywą dla cichobiegów tak zwanych, <laughs> ale mają jednak tą podwyższoną kostkę, dobrze się sprawdzają jako buty na taką naszą europejską zimę. I bierzemy się za nasz klasyk, za moje pięknotki w postaci HX-ów Nepali Pro. Też w kolorze pustynnym, troszeczkę ciemniejszym i cieplejszym, jak możecie tutaj sobie porównać. O, to są takie jasne, te są ciemniejsze i one rzeczywiście tak wyglądały od samego początku, że te też były właśnie cieplejsze i ciemniejsze. Ciężar, są naprawdę ciężkie. Są naprawdę ciężkie, ale one są o wiele sztywniejsze, mają metalowe wzmocnienia. Nie jestem pewna, czy napięcie, nie chcę wprowadzać w błąd, no ale jest różnica i tak jak powiedziałam, w momencie, gdy ktoś jest przyzwyczajony tylko do obuwia albo typowo damskiego, tak jak w przypadku kobiet, albo typowo sportowego, biegowego, no te buty będą szokiem. <laughs> Te buty będą szokiem. Ja po moim pierwszym spacerze po prostu płakałam, byłam załamana, że wydałam tyle pieniędzy. Ostatecznie i tak nie aż tak dużo, o czym zaraz powiem. I że nie będę w stanie w nich chodzić, ale starałam się tak sukcesywnie coraz bardziej zwiększać ten mój zakres spacerowania, zarówno czas, jak i obszar podróży i wojaży. No i było coraz rzeczywiście lepiej, ale no nie powiedziałabym, że są jak kapcie. Absolutnie i tak jak właśnie producent też wspomina, są to buty na warunki ciężkie, intensywne, przeznaczone głównie na tereny typowo górzyste. Mają fantastyczne osłonki na kostki, a z uwagi na to, że ja jestem nieludzką pierdołą, więc ja haczę absolutnie o wszystko, także one mogą się naprawdę sprawdzić i przydać. Do tego producent mówi, że materiał jest odporny właśnie na jakiekolwiek uszkodzenia i to przyznaję. To przyznaję rzeczywiście 100% racji z uwagi na to, że tak jak powiedziałam, haczę absolutnie o wszystko, o kamienie, o gałęzie i jedyne co jest widoczne na materiale, to to, że takie rzeczy miały zdarzenia tylko i wyłącznie przez to, że jest zmieniony kolor. Natomiast poza tym no nie ma absolutnie nic. I teraz właśnie a propos, no tak od tyłka strony, pierwotnie te buty w pierwszej kategorii kosztują w granicach 1000 zł.
Dużo. <laughs> Natomiast jest strona, która się nazywa armyworld i pewnie są jeszcze jakieś inne, ale ja akurat tutaj, no bo była najbardziej popularna na forach. I ja te buty kupiłam jako obuwie z trzeciej kategorii. Jest jeszcze też kategoria druga i ona ma tylko i wyłącznie wady kosmetyczne, które mogą być, ale nie muszą. Natomiast buty z trzeciej kategorii są już pozbawione laminatu Gore-Tex. Gore-Tex daje nam tą wodoodporność i no, wzmacnia nam te buty. Natomiast w tym przypadku nie uważam, by buty były zupełnie tego pozbawione, z uwagi na to, że niejednokrotnie miałam do czynienia właśnie z terenami wilgotnymi, gdzie było mokro, gdzie było błoto, no i jeszcze się nie zdarzyło, żebym wróciła do domu z mokrą skarpetką. Także no, producent musi zawrzeć taką informację, przez co też buty są pozbawione gwarancji, więc jedyna opcja, jaka nam zostaje, to tylko i wyłącznie je zwrócić nieużywane w ciągu 14 dni, ale uważam, że z uwagi na to, ile można zaoszczędzić, jeszcze zależy, jak kto użytkuje. Jeżeli ktoś po prostu ma pieniądze, no to kupuje sobie buty z pierwszej kategorii, zwłaszcza jeżeli są mu potrzebne właśnie na takie tereny i musi mieć tą pewność, że na pewno będą wodoodporne. Natomiast w moim przypadku, gdy jednak używam je dość umiarkowanie, głównie rekreacyjnie, trochę turystycznie, no to to, co dostałam za te pieniądze, jak najbardziej jest tego warte i absolutnie nie jestem zawiedziona z zakupu. Wady kosmetyczne. Wad kosmetycznych nie było żadnych. Buty wyglądały idealnie po prostu. Są węższe niż Batesy, ale to z uwagi na to, że chyba tutaj producent raczej przewidział, że stopa będzie musiała być mocno ustabilizowana, sztywno się trzymać w tym bucie, więc nie można było sobie pozwolić na pewne jakieś luki, dlatego tutaj raczej węższe stopy. No ale przez to są takie zgrabne i takie, no takie prawie że kobiece, może nie kobiece, bo to będzie ujma dla facetów, które je <laughs> mają, ale naprawdę myślę, że zarówno kobieta, jak i facet będą się czuli w nich naprawdę bardzo komfortowo, bo no są po prostu ładne. Są po prostu ładne. W jakość wykonania, no czuć różnicę. Czuć różnicę, mimo że to jest trzecia kategoria, to one z materiału takiego głównego i w ogólny proces produkcji, no niczym się nie różni od butów z pierwszej kategorii, więc porównując buty za te 500-600 zł, a te, które wyjściowo powinny kosztować ponad 1000, no jest różnica. Są zbite. No czuć pieniądz, <laughs> czuć pieniądz. Dodatkowo tutaj język jest właśnie wykończony skórą, zarówno góra cholewki również. Inteligentny system wiązania sznurowadeł. Nie robimy kokardek. Mamy tutaj taki plastikowy ogranicznik. Zjeżdżamy sobie i mamy na końcu kieszonkę. I wkładamy sznurówki do kieszonki, nic nam nie wypada, bo jest bardzo wąska, bardzo ciasno zrobiona.
Elegancko. Jest two zone, to się nazywa tak, two zones lacing bodajże, czyli mamy dwie strefy sznurowania. Więc najpierw sznurujemy sobie strefę stopy, tutaj blokujemy i następnie przechodzimy do nogi. Bardzo przydatna rzecz, jeżeli chcemy sobie dopasować, tak żeby było nam możliwie jak najwygodniej, jak najbardziej komfortowo. Generalnie bardzo polecam wzięcie pod uwagę w przypadku zakupu nowych butów, w momencie, gdy mamy troszeczkę większy budżet niż na klasyczne protektory gromy, wzięcie pod uwagę w zakupu butów właśnie z drugiej albo trzeciej kategorii, bo można mieć już naprawdę coś fajnego w szafie za niewiele większe pieniądze. Nie no, Nepale są piękne. Nepale są zachwycające. Brązowe nie są takie ładne już, bo są właśnie chyba jeszcze brązowe i czarne, z tego co pamiętam. Ale no te piaskowe, no kocurskie, kocurskie są. Naprawdę, no naprawdę fajne buty. Zarówno jedne, jak i drugie, tak jak powiedziałam. Obydwie pary będą miały swoich zwolenników, jak i przeciwników i obydwie mogą być używane w różny sposób. Także nie mówię nie żadnej z nich, ale no one skradły moje <laughs> serce. Więc dobra, to by było na tyle. I zapraszam Was niebawem na następny filmik. Pa!